Brandenburgia we współpracy z rządem federalnym tworzy tak zwane centrum recepcyjno-deportacyjne w Eisenhüttenstadt, tuż pod polską granicą. Eisenhüttenstadt leży stosunkowo blisko przejść granicznych w Gubinie i w Świecku. Minister spraw wewnętrznych landu Brandenburgia Karin Lange stwierdziła: wtedy będziemy mieli wszystkich uchodźców z umowy dublińskiej w jednym centralnym miejscu. Ze względu na bliskość polskiej granicy można ich tam szybko zwrócić. Tak więc
Premierze, demokratyczny rządzie, Polsko, go!
Pani poseł, bardzo dziękuję.
Go!
Zapraszam.
witam Was. Niemcy to na tyle sprytnie wymyślili, że rzucili koło ratunkowe Donaldowi Tuskowi. Zresztą zobaczcie sami. Niemcy. Nie będzie ośrodka dla migrantów na granicy z Polską. Władze niemieckiej Brandenburgii odrzuciły plan stworzenia na Wyspie Odrzańskiej w Kurstinkitz ośrodka dla migrantów czekających na deportację. Więc dlaczego ludzie na siłę doszukują się afery, prawda? Owszem, na Wyspie Odrzańskiej ośrodek dla migrantów nie powstanie, ale w Eisenhüttenstadt już tak. No i media targetowane na beton partyjny, w tym te państwowe, nie czarujmy się, a także zadaniowane farmy trolli będą mogły z czystym sumieniem podawać przekaz, że żaden ośrodek dla migrantów na granicy z Polską nie powstanie, to wszystko są wymysły szpiegów Putina. Tym bardziej, że powstaje ośrodek innego typu, to nie będzie ośrodek dla migrantów, ale centrum deportacyjne, elegancko zwane ośrodkiem recepcyjnym. Zobaczcie, jak to pięknie się kojarzy. Recepcja to prawie hotel, prawda?
Dlaczego?
Ośrodek jest na polskiej granicy. Otóż praktyka zdaje się pokazywać, że ktoś z administracji Donalda Tuska nakazał polskim pogranicznikom przyjmować każdą osobę, którą deportują tutaj Niemcy. Wszystko na wiarę bez zbędnej weryfikacji. Włochy, Hiszpania i Grecja zwykle pozwalają nowo przybyłym na swobodne podróżowanie, a następnie nie zabierają ich z powrotem. Włochy przyjęły tylko czterech z kilku tysięcy uchodźców w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, powiedział sędzia administracyjny dla B Z. Sąsiadujący kraj bierze każdego zatrzymanego uchodźcę ponownie, ale większość deportowanych szybko wraca do Niemiec, często z pomocą przemytników. No właśnie, przemytnicy. Otóż należy się zacząć głośno zastanawiać, czy organizacje te nie zaczęły korumpować lokalnych struktur policji. Ja wiem, że to jest mocna teza, ale przy tej skali przemytu mamy niewiele możliwości. Łapówki Indolencja lub pozwolenie na nielegalne przekroczenie granicy na przemyt dla idei. Przecież wyłapywanie migrantów na granicy polsko-niemieckiej nie jest trudne. Wystarczy się zaczaić, ci ludzie nierzadko sami przyjdą. Tymczasem panuje totalna bezkarność. Na filmach widzimy, że migranci, którzy w nielegalny sposób chcą przekroczyć granicę z Niemcami, w ogóle się nie kryją, w ogóle nie próbują przemykać, tylko idą w biały dzień. Coś tutaj jest nie tak.
Siedzę sobie na granicy, nie? Tu jest Polska, tam są Niemcy. Mój pies i k***a, panowie. Są panowie. No. Także są panowie i sobie teraz przekraczają granicę. Do mnie przyjdą. A, udają. No idźcie, k***a, idźcie tam. <laughs> Boją się przejść, bo myślą, że ja z policji, k***a. Czy coś. <laughs>
Na przestrzeni ostatnich lat takich filmików widzieliśmy dziesiątki, o ile nie setki, w zależności kto jak długo siedzi na mediach społecznościowych. To nie jest problem z ostatniego roku. Degrengolada trwała za czasów Morawieckiego. Tak czy owak, w nadchodzącej mądrości etapu Niemcy nie będą już zobligowani, by utrzymywać migrantów, którzy dostali się do Niemiec nielegalnie, bądź skorzystali z usług aktywistów pomagających legalizować przemy- e, pobyt. Fazer. Aby zakończyć efekt obrotowej drzwi, umowa stanowi, migranci z porozumienia dublińskiego nie będą już otrzymywać płatności takich jak inne osoby ubiegające się o azyl. Tylko łóżko, chleb i mydło. Ich miejsce pobytu będzie ograniczone do miasta granicznego. Łóżko, chleb i mydło to pewnie skrót myślowy, ale wygląda na to, że Niemcy rzeczywiście chcą przeoszczędzić na utrzymaniu migrantów. Cała nadzieja w tym, że pan Donek od czasu do czasu kartofli nastruga. Chociaż tak z drugiej strony to wcale nie będzie potrzebne, ponieważ to my będziemy zobligowani do zapewnienia godnych, porównywalnych z europejskimi warunków, porównywalnych z ośrodkami dla migrantów, bo nie możemy zapominać, że w nadchodzącej mądrości etapu już w ciągu kilku miesięcy, zresztą <laughs> buduje nam się taki byt za miedzą, pojawia się oprócz ośrodka dla migrantów ośrodek recepcyjno-deportacyjny. Tak więc struganie ziemniaczków przez pana Donka nie będzie potrzebne.
Należy ustanowić normy dotyczące warunków przyjmowania osób ubiegających się o ochronę międzynarodową, które są wystarczające do zapewnienia im odpowiedniego poziomu życia i porównywalnych warunków życia we wszystkich państwach członkowskich.
Harmonizacja warunków przyjmowania osób ubiegających się o ochronę międzynarodową powinna pomóc w ograniczaniu wtórnego przemieszczania się tych osób, na które wpływ ma zróżnicowanie warunków ich przyjmowania.
Oczywiście Słońce Narodu zarzeka się, że
Nie, Polska nie będzie implementowała żadnego paktu migracyjnego.
jednak kanclerz Scholz twierdzi, że
To jest baju baju dla frajerów.
Dlatego musieliśmy wziąć się do roboty.
Deshalb muss man sich aber eben an seine Arbeit machen. In Europa das Recht ändern, und das haben wir geschafft.
Zmienić prawo w Europie i zrobiliśmy to. Wejdzie w życie w przyszłym roku.
Es tritt nächstes Jahr in Kraft.
Zmiany zostały wprowadzone dla niemieckiego interesu, aby łatwiej było nam sprowadzić ludzi z powrotem do krajów, gdzie faktycznie muszą przeprowadzać swoje procedury w Europie, lepsze kontrole graniczne na granicach zewnętrznych, więcej procedur bezpośrednio na miejscu, więcej rejestracji w
Aus deutschem Interesse sind die Veränderungen erfolgt, dass wir es einfacher haben, Leute zurückzuführen in die Länder, wo sie ihr Verfahren eigentlich in Europa durchführen müssen. Bessere Grenzkontrollen an den Außengrenzen, mehr Verfahren direkt vor Ort, mehr Registrierung überall in Europa.
Aber Sie wissen, dass
całej Europie.
Ale wiesz, że w Europie dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, w przyszłym roku, wszystko zacznie obowiązywać.
das in Europa zweitausendsechsundzwanzig im kommenden Jahr erst alles in Kraft treten soll. Ob es überhaupt jemals in Kraft tritt, wissen wir auch nicht.
Nie wiemy, czy kiedykolwiek wejdzie w życie.
Es ist nicht nur Ungarn, das sich dagegen
Es ist
To nie tylko
stemmt.
aber die
Węgry są temu przeciwne,
Ale to jest decyzja w Europie.
Beschlusslage in Europa, wir haben es durchgesetzt.
Wdrożyliśmy ją.
ale nawet premier
Aber selbst
Es ist
Polski Tusk powiedział, że nie wdroży umowy migracyjnej.
Polens Premier Tusk hat mittlerweile gesagt, dieses Migrationsabkommen wird er nicht umsetzen.
Ale on to wdroży i wszyscy na tym skorzystamy.
Aber er wird es umsetzen und wir werden alle davon profitieren. Wir haben gehandelt.
ja tylko jestem ciekaw, skąd ta pewność. Czy kanclerz Scholz wie, że niemiecki urzędnik w końcu przekona Donalda Tuska, bądź zmusi, czy ten co innego mówi niemieckim urzędnikom, a co innego na potrzeby polskiego wyborcy. Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie, a pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.